Witajcie kochani, dziś jest sobota i będziemy rozważać Ewangelię z dnia, ale zanim zaczniemy czytanie, poprosimy Ducha Świętego, żeby nas prowadził. Duchu Święty, przyjdź, prowadź, otwieraj nasze serca, otwieraj nasze głowy, otwieraj nas na Twoje słowo, przemieniaj nas zgodnie z Twoją wolą przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 2, wersety 41 do 52. Rodzice jego chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu, był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Piękna scena. Piąta tajemnica radosna, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Myślę o tej tajemnicy, myślę o Maryi i Józefie szukających Jezusa, szukających 3 dni. Po 3 dniach znaleźli Go w świątyni. I my też możemy Go odnaleźć w świątyni. Ale ta scena też kojarzy mi się z poszukiwaniem własnej tożsamości, tego, kim jestem. Jezus mówi, czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Zapraszam Was dzisiaj, żeby razem z Maryją, razem z Józefem, pod rękę, mamy dwie ręce, z jednej strony Maryja, z jednej strony Józef, poszukać własnej tożsamości, takiej prawdziwej, własnego ja, gdzie my powinniśmy być. Jezus jest Synem Bożym, my jesteśmy dziećmi Boga. Jesteśmy córkami, synami i to jest nasza tożsamość. Tożsamość dziecka Bożego. Możemy też właśnie tą tożsamość odnaleźć. Odnaleźć razem z Maryją, razem z Józefem. Odnaleźć Królestwo Boże, które jest w nas. Dzisiaj, jak przygotowałam się do tego nagrania, też przeglądałam stare nagrania słowa na YouTubie z Przymierza i trafiłam na nagranie Kuby z listopada zeszłego roku, gdzie też była mowa o Królestwie Bożym. I to właśnie mocne Królestwo Boże jest w nas. Królestwo Boże jest w Tobie, jest we mnie, obojętnie jak się czujemy, jakie myśli nam przychodzą do głowy, jakim jesteśmy grzesznikami. Bóg stworzył nas jako swoje dzieci, swoje córki, swoich synów. Zapraszam Cię dzisiaj do odkrycia Twojej tożsamości, Twojej tożsamości dziecka Bożego. Miłej niedzieli. Do zobaczenia. Pa!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.